Spotykamy się na kolejnej edycji Forum Humanum. Większość z Państwa już uczestniczyła w tego typu imprezie. Z tego co widzę, wszystkim to bardzo się podoba, ale takim ojcem, duszą tego wydarzenia jest mój wspólnik Andrzej Bartkowski, którego pozwalam sobie przedstawić, a Państwu życzę w swoim imieniu miłego wieczoru.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję, ale główną osobą, którą trzeba dzisiaj przedstawiać, jest legenda polskiej wokalistyki, wspaniały Bernard Ładysz. Pani Leokadia Rymkiewicz-Ładysz i pan Bernard Ładysz.
Za dużo.
Brawo. Poprosimy tutaj zająć miejsca. Standing ovation.
Mogę usiąść?
Proszę bardzo, proszę. Witamy Państwa Ładyszów, panią Leokadię Rymkiewicz-Ładysz, która też jest śpiewaczką bardzo znaną i która towarzyszyła mistrzowi przez prawie całe dorosłe życie. Pan Bernard Ładysz w zeszłym roku obchodził 90-lecie. Nieprawda? Nie wygląda. Był to wspaniały benefis na deskach Teatru Wielkiego, Opery Narodowej w grudniu zeszłego roku, a my pozwolimy sobie kontynuować, bo taki jubileusz powinno się obchodzić przynajmniej z 10 lat. Bardzo nam miło, że Państwo zechcieli być z nami. Jest to na pewno wielkie święto i będziemy mieli ten dzisiejszy wieczór w pamięci bardzo długie lata. Trzeba zacząć koncert.
Zaczęliśmy utworem Mazurek, ale teraz zaczniemy kompozytorem Stanisławem Moniuszką, Krakowiaczek, utwór w wykonaniu tenora Michała Szymkiewicza, przyjaciela naszych bohaterów dzisiejszych.
Szumi wkoło zboże, kłania mi się kłosem, a jak zbiorę zorze, to potrząsnę trzosem. A dziewczęta z całej wsi będą się przymilać mi.
I ta, i ta ładna, lecz próżne ich chęci. O, bo mnie już żadna nie zwabi, nie znęci. Jedno tylko serce mam, jedną tylko Halkę znam, jedno tylko serce mam, jedną tylko Halkę znam. Z czapki pawie pióro, barwa mi się mieni, jak dzionek za chmurą, gdy go świt rumieni. Dumnie błyszczy pawi puch i ja dumny, i ja zuch. Krakowiaczek ci ja pędzę sobie żwawo, kto mnie nie wymija, plunę w twarz kurzawo. Bo ja sobie pan i król wśród zielonych niw i pól. Bo ja sobie pan i król wśród zielonych niw i pól.
Brawo! Brawo, brawo, brawo! Brawo!